Witam, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj Dzień Kobiet, także wszystkim kobietom, dziewczynom, kobietom życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości w życiu tego jedynego. Ja sobie tu tarpa rozwiesiłem, tu jeszcze tyczki brakuje. Podgrzewam wodę, dzisiaj kluski leniwe. Wziąłem ze sobą termos Fjordnansen. Na razie muszę podgrzać wodę. Plecak, nowy plecak, yy, holenderskiej armii osiemdziesięciopięciolitrowy. W tych bocznych kieszeniach spokojnie mieści się siekiera, piła, saperka, yy, toporek i jeszcze luzu zostaje, to je śmieci uzbierałem. Także wszystkim paniom życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, pomyślności, radości, sto lat w zdrowiu i szczęściu. Torba z Biedronki na kuchni, na, na kuchenkę, no także no ja uważam, no to jest śmieszne, że noszę w torbie od Biedronki, ale można w torbie od spodni rozpruć i w spodniach nosić. Także myślę, że, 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 że jeżeli coś działa, to nie jest to głupie. Także pozdrawiam serdecznie naprawdę wszystkim paniom, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam serdecznie Włóczykij Filipek z lasu. Pozdrawiam serdecznie Dashbur.